Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj postanowiliśmy pokazać Wam nasz dzień pracy. Zobaczycie, przy jakich projektach pracujemy, ile na nich zarabiamy, ile nas kosztują, a jednocześnie będziecie mogli poznać trochę więcej takich technik, tajnik działania studia detailingowego. Pobawimy się dzisiaj troszeczkę w takie MTV Cribs, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda taka dniówka w Cube Detailing, zapraszam do odcinka. Dobra, słuchajcie, to pierwsze co zaczniemy od tego, żeby pokazać Wam, co tu mamy i co będziemy przy tym robić. Tutaj w kąciku stoi BMW 1200, R1200 bodajże. Słuchajcie, ten motocykl jest już gotowy, czeka na klienta, natomiast jest tu postawiony, bo klient nie mógł po prostu przyjechać odebrać, więc czeka sobie na odbiór. Polerowanie lakieru, oczywiście przygotowanie, tu czyli pieczołowita dbałość o detale w motocyklach jest dosyć istotna. Traktujemy to trochę jak mały samochodzik, pomimo że jest to taka, wiecie, mała przestrzeń dla jednej osoby, to jednak, kurde, tych zakamarków jest bardzo dużo. Dedykowany odcinek o motocyklach i pielęgnacji już jest na kanale, więc możecie sobie zobaczyć, jeżeli jesteście ciekawi. Kwota pracy, bo polerka i wosk finalnie był wykonany, 8 stówek za całość. Nie jest to jakoś wygórowana kwota, ale też nie jest to mało jak za przygotowanie motocykla na sezon. Ale wygląda naprawdę fajnie. Dalej, mamy tutaj Audi A3. Ten samochód przyjechał do nas w sumie prosto z salonu, ma 1000 km na zabezpieczenie lakieru. Klient sobie tu wybrał powłokę ceramiczną z 3-letnią gwarancją, przynajmniej taką na tą ceramikę będziemy klientowi dawać. Wleci tu Clean Admire, myślę po testach, które robiłem w jednym z ostatnich odcinków, będzie to jedna z powłok, które najczęściej będziemy stosować, szczególnie, że ma 3 lata trwałości. Oczywiście to nie wszystko, tutaj mamy wyklejone wnęki pod klamkami bezbarwną folią ochronną. Możecie sobie zobaczyć, w jaki sposób zostało to przez nas wykonane. Folia docięta po rancikach, tak żeby jak najmniej jej było widać. Jeżeli chodzi o folię, to tutaj jeszcze progi będziemy wyklejać, także nie ma za dużo folii, ale za to powłoka przynajmniej fajnie go będzie ozdabiać. Tutaj zakres na około 3,5 tysiąca, jeżeli sobie dobrze przypominam, a mogę się mylić, więc nie wszystko będzie idealnie przedstawione. Skoda Karoq, słuchajcie, tutaj dosyć fajny pakiecik. Właściciel sobie wymyślił zabezpieczenie lakieru bezbarwną folią ochronną w zakresie full front. Tu oczywiście razem z słupkami A do tego miejsca i tak samo czoło dachu, oczywiście ominięty reling. Możecie sobie na przebitkach zobaczyć, jak to wszystko jest powykańczane. Oczywiście pełen zakres newralgicznych miejsc, czyli ranty drzwiowe, wnęki klamek, pianobleki, które właśnie docinam, no i wszystkie elementy, które się niszczą, czyli progi, próg załadunkowy i tak dalej, również uwzględnione. Została nam jeszcze do zaaplikowania powłoka, więc tu tak samo pójdzie Admire i będziemy na dwa auta lecieć. Trochę dzisiaj tego wylejemy. Skoda Karoq już prawie na ukończeniu, wykończeniówka w postaci docinek, dosuszania krawędzi i tak dalej. No i lecimy dalej. Porsche Macan. Ten samochód już stoi u nas dosyć długo, bo jest całościowo oklejony folią bezbarwną matową. To jest konwersja z połysku na mat, w związku z czym no, jest to trochę bardziej Istotna usługa, gdyż nie ma tutaj czasu, nie ma tu miejsca na błędy, bo i ten czas jest dosyć kluczowy. Nie można za bardzo, za szybko tego robić, bo można jakiś błąd popełnić. I tutaj już niestety błąd został popełniony. Aplikowaliśmy maskę, jeżeli osoby, które aplikują folię, słyszą makan, to będą wiedzieć, o co chodzi. Folia raz, że musiała iść ponadstandardowa, 1,80 m rolka szeroka, no i wiadomo ileś tam metrów do przodu, żeby to miało swój bryt. No i słuchajcie, niestety przy aplikacji powstały ślady z naciągania, z wyraklowania oczywiście w miejscach, gdzie nam się folia przesuszyła, troszeczkę były takie blizny na powierzchni. W związku z czym trzeba było zrobić to drugi raz. No jesteśmy w plecy 2000 zł. Życie to się nazywa. Aczkolwiek staramy się mimo wszystko zapewniać standard, a nie patrzeć tylko na pieniądze, szczególnie przy tego typu samochodach to ma być wizytówka, więc Wam też polecam i sugeruję dbać o jakość, a wynagrodzenie przyjdzie jako efekt uboczny. Więc tu mam nadzieję, że właściciel doceni starania, doceni poświęcenie, również w tym przypadku finansowe. Usługa łącznie za 17 tysięcy netto, więc nie jest mało, ale szczerze mówiąc jest to okazja życia dla tego klienta. Folia, jaką zastosowaliśmy, XPEL Stealth, jest to jeden z w sumie najdroższy produkt, jaki mógłby sobie klient wymarzyć. Sama maska, właśnie tak jak powiedziałem, 2200 zł, jeżeli chodzi o bryt, a mamy cały samochód oklejony, więc spory koszt przy tym wszystkim. Samochód dosyć wymagający, no i przede wszystkim to jest Porsche, jest to samochód nowy, więc ta cena musi być adekwatna. Ale mamy już też prawie finał, wykończeniówki, podocinanie i będzie z głowy. Zapraszam Was jeszcze na zewnątrz, bo tam troszeczkę fajnych tematów mam do zaprezentowania. Tu kolejną robotę, która czeka mnie w sumie na jutro, jest BMW X3. Słuchajcie, zobaczcie, w jakim stanie przyjeżdża do nas samochód na detailing. Tu, co prawda, ten egzemplarz wykorzystamy na szkolenie indywidualne. Akurat tak się złożyło, że mam kursanta, który chciał się wyszkolić w polerowaniu. Ten samochód będziemy polerować, choć przyznam szczerze, no w takim stanie lakieru się nie spodziewałem na usługę, ale mimo wszystko tak sobie klientka gdzieś tam zaplanowała, zażyczyła i finalnie będziemy to zwieńczać woskiem. Klientka również zażyczyła sobie detailing wnętrza, a zajrzyjcie do środka, w jakim stanie jest samochód. Także musicie mi wybaczyć, że nie pokazuję Wam takiej roboty esencjonalnej, której na co dzień możecie doświadczać. Po prostu samochody do nas tak trafiają w takim stanie i przy takich samochodach musimy pracować. Także zerknijcie do środka, jak to wygląda, a ja wracam na halę pokazać Wam co dalej. No i miał być dzień życia, to macie dzień z życia. Słuchajcie, dociąłem sobie piano blacka, na szczęście to jest pierdoła. <coughs> Ale praca od godziny 7 codziennie do 20. No kończy się tym, że czasami po prostu człowiek już nie ma koncentracji w którymś tam dniu kolejnym. Słuchajcie, dociąłem sobie piano blacka do tego miejsca, no i miałem sobie dociąć jeszcze go od góry, żeby tą linię fajnie, precyzyjnie pociągnąć. Pociągnąłem za mocno, no i cóż, folia mi się przerwała niestety.
I chyba będę musiał sobie albo tego piano blacka jeszcze raz wykleić, albo jakoś to ocenić, gdyż na szczęście, słuchajcie, po przerwaniu, zobaczcie sobie z bliska, linia poszła praktycznie tu na krawędzi, więc w sumie nie ma tragedii. My zawsze piano blacki wyklejamy tak, że mamy je tutaj na bokach zaklejone, więc nie widać w ogóle rantu, to jest fajne, ale nie jest też błędem wykleić to przed krawędzią, tak żeby nam się folia nie chciała odklejać. Więc chyba to zostawię, no ale już właśnie tak to wygląda podczas roboty. Kleisz delikatnie, chcesz sobie coś naderwać i pach, folia ci się przerywa, no i już jest problem. Na razie to tak zostawiam i będziemy zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie, jak to dosuszymy. Słuchajcie, do osuszania krawędzi folii stosujcie sobie takie mikrofibry do szyb, gdyż one nie zostawiają pyłków, nie zostawiają Wam kłaczków, więc możecie śmiało sobie tą ściereczką dociskać te krawędzie bez obawy, że ściereczko Wam zanieczyści te krawędzie, znowu będziecie musieli je ścinać. No i przede wszystkim do suszenia my używamy suszarkę, no bo ja zawsze zadaję pytanie, co lepiej suszy, opalarka czy suszarka? No, ja wybieram suszarkę, szybko naprawdę to idzie, więc włączam bieg i suszymy krawędzie. Słuchajcie, oczywiście zanim suszycie suszarką, pamiętajcie, że najpierw trzeba zebrać tą wodę, no bo będziecie, to taka walka z wiatrakami, wysuszycie suszarką, a jednocześnie woda Wam wypływa z krawędzi, więc najpierw suszymy wszystko mikrofibrą, a dopiero później możemy sobie zamykać te krawędzie. W międzyczasie zapowiem, Kuba jest naszym nowym pracownikiem, mieliśmy małą zmianę kadry. Nasi poprzedni detailerzy założyli własną firmę, możecie w komentarzu życzyć im jak najlepiej. My tutaj nie zamykamy się na sukces innych osób i też liczymy się z tym, że jak kogoś nauczymy, to ktoś będzie chciał spróbować własnych sił, więc chłopakom życzymy powodzenia. My z nowym składem, jeszcze niepełnym, ale już niebawem będziemy sobie działać na pełnej. A tymczasem Wy podzielcie się w komentarzach, czy kleicie, czy detailingujecie, czy bardziej w ceramiki, w co idziecie. Jako ciekawostka, my przyszłe 2 miesiące będziemy codziennie oklejać, mamy pełny grafik zapisany na właśnie zabezpieczanie foliami, więc tu już taka mała wskazówka, gdzieś tam w którym kierunku warto ten swój biznes detailingowy rozwijać. Napiszcie w komentarzach, czy u Was jest ruch, czy żyjecie naprawdę na fajnym poziomie, jeżeli chodzi o klientów, no i jakie usługi wykonujecie. Tym się podzielcie, a ja dalej Wam będę pokazywać, co robimy jeszcze na dzisiaj.
Always first at the finish line. First to the plate when it's dinner time. First to escape when this shit goes down and these motherfucking clowns finna finish mine. Flow too real, hit 'em with a rhythm rhyme. Tim's on cause it's cold in the wintertime. I'm a boss, yeah, you know that I'm finna shine. Got the money in the bank like it's intertwined.
Słuchajcie, chodzę od 15 minut, tak szukam noża. Mam saszetkę z Workstaffa, w której zawsze mam swoje graty. Kurde, nie umiem znaleźć. Dlatego już teraz taki tip dla Was. Jak będziecie czegoś szukać, nie umiecie znaleźć, pod autami nie ma, na kołach nie ma, nie ma nigdzie indziej w schowkach, sprawdźcie w kieszeni. Właśnie Miłosz podpowiedział, zobacz w kieszeni, bo na pewno masz. Oszczędził mi kolejnych 15 minut szukania.
Always first at the finish line. First to the plate when it's dinner time. First to escape when this shit goes down and these motherfucking clowns finna finish mine. Flow too real, hit 'em with a rhythm rhyme. Tim's on cause it's cold in the wintertime. I'm a boss, yeah, you know that I'm finna shine. Got the money in the bank like it's intertwined.
BMK 200 brutto, czyli w sumie tyle, ile folia na maskę do Macana, także BMK nam zwróci koszt obsługi Porsche, oczywiście śmieję się. Tutaj mamy usługę darmową Peugeot 508, 408, 408, taki nowy, fajny model. Dlaczego darmową? Dlatego, że samochód ten był przez nas oklejony w zakresie full front z powłoką ceramiczną na reszcie lakieru, a to jest pierwszy przegląd tej folii. Ja widzę co prawda, że tutaj nie mam żadnych uwag, ale w standardzie mamy po prostu umycie samochodu dla klienta po kilku tygodniach od aplikacji folii, tak żeby dojrzeć i żeby zweryfikować, czy instalacja przeszła prawidłowo, czy nie ma tutaj żadnych miejsc do poprawki, także klient będzie miał jeszcze za darmo umyty samochód. Tu co prawda, patrząc jeszcze na Karoka, sam osobiście się namęczyłem, żeby wykleić cały ten tylny, powiedzmy taki ala dyfuzor, wydech na czarno. Trochę mi to zajęło, trochę mnie to gdzieś tam kosztowało nerwów, bo tutaj te wytłoczenia nie były takie proste, żeby je zrealizować. Ja nie jestem aż tak dobrym wraperem, jak niektórzy, szczególnie na TikToku, fajną robotę pokazują, ale coś tam potrafię zdziałać, jedynie potrzebna mi jest na to troszeczkę więcej czasu. Także taki dyfuzorek zrealizowany, folia winylowa, oczywiście bez wklejek się nie obyło, szczególnie w tym miejscu, ale wygląda to naprawdę fajnie. Także Was zostawiam dalej z częścią materiału, w której pracujemy. Tu jest jeszcze nowa twarz. Kuba to jest nasz menadżer.
Czwartek, piątek, weekend, coś tam.
Ale przy okazji jeszcze dorabia sobie jako
Pierwsze kilo w kredyt i zaczyna się kariera. Idzie gładko biznes, grube siano do portfela.
detailer, oczywiście się śmieje, po prostu wspomaga nas w momentach, kiedy mamy dosyć dużo roboty. Akurat właśnie zmiana kadry jest takim momentem, w którym pomoc na dłoń Kuby jest naprawdę nieoceniona. Swoją drogą Krzysiek, który stoi za kamerą, również czasami woskuje samochody naszych klientów, czy realizuje inne detailingowe usługi, ale tego na pewno nie zobaczycie, no bo kto będzie kamerował kamerzystę. Choć może kiedyś się zamienimy, Krzychu, i będzie taka okazja. Tak czy inaczej możesz pomachać widzom, a ja wracam do roboty. Słuchajcie, Clean Admire na lakierze, zobaczcie sobie, on nawet hydrofobizuje nam pianę z samochodu, przez co no zastanawiam się teraz, jak to będzie z tym umyciem tego auta, dlatego że nie rozpuści nam to aż tak bardzo tych zanieczyszczeń. Samochód nie był jakoś super bardzo brudny, ale jednak trochę tego syfu na sobie miał. No tu z przodu widać, że delikatnie większa tafla tej piany się zrobiła, co jest totalnie normalne, ale to jest objaw bardzo dobrej ceramiki, także Clean Admire to jest coś, co Wam po raz kolejny polecę, dlatego że test zweryfikował działanie różnych powłok. Jeżeli nie widzieliście odcinka, gdzie testowaliśmy powłoki ceramiczne, zobaczcie sobie koniecznie. Dobra, myjemy, zobaczymy, co to będzie.
Co?
Z utęsknieniem czekam na weekend.
Kurwa, co teraz robisz?
Teraz spoglądam na zegarek i stwierdzam, że do weekendu zostało jeszcze jakieś 11 godzin.
Na tą naklejkę?
Tak, kurwa.
No ale to czemu nie możesz białej naklejki nakleić?
Słuchaj, ona ma przeźroczystą naklejkę na klapie.
Aha.
Po prostu taki prostokąt przeźroczysty z napisem.
No, dofinansowane.
Nie podoba im się to. Chcieli same napisy mieć bez tej naklejki. Słuchajcie, to był długi dzień, sporo się działo. W międzyczasie motocykl przyjechał na poprawkę. Trzeba było delikatnie folię gdzieś tam uzupełnić. Tu już aplikujemy powłokę. Clean Admire oczywiście na lakier tego Audi. Skoda jest gotowa, zapowłokowana, Porsche jest gotowe, ofoliowane, powykańczane. Także my zabieramy się powoli za oczekiwanie na klientów. Was zachęcam do sekcji komentarzy, żeby troszeczkę z nami porozmawiać, wejść w jakąś dyskusję. Napiszę w komentarzach, co mógłbym dla Was nagrać, a na pewno dużo wezmę pod uwagę. Oczywiście wiem, że już jakaś tam lista czeka na realizację, no ale to musicie się uzbroić w cierpliwość. Po pierwsze, aż będziemy mieć możliwości przerobowe, no i przede wszystkim trochę czasu na wykonanie tych odcinków i odpowiednich modeli. Jak widzicie, pracujemy raczej na samochodach, które prezentują sobą wysoki poziom zarówno czystości, jak i zadbania. W związku z czym nie zawsze mamy możliwości zrealizować to, co byście chcieli, ale naprawdę bierzemy to wszystko pod uwagę, więc komentujcie i piszcie. Tymczasem ja odsyłam Was do sklepu MrCleaner, w którym się zaopatrujemy, w którym znajdziecie wszystkie niezbędne, potrzebne Wam akcesoria i kosmetyki do detailingu. My aktualnie zaopatrujemy się w kosmetyki Detarnera, także bardzo Wam serdecznie również polecam ich produkty, bo nie dość, że skutecznie robią to, co mają robić, to jeszcze przy okazji troszeczkę uprzyjemniają Wam tą pracę poprzez bardzo fajny zapach, fajną konsystencję pracy, bezproblemowość obsługi i tak dalej. Także widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki i do zobaczenia.